Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie poruszymy bardzo ważny temat. Zaraz Wam coś pokażę. Zwróćcie uwagę na to. Kupiłem ochotkę ze sklepu. Jest piątek i ta ochotka po prostu się prawie do niczego nie nadaje. Zwróćcie uwagę. To jest po prostu smoła. To nie jest ochotka, to jest smoła. Chociaż widać, że poszczególne larwy są jeszcze czerwone i da się to uratować. I teraz oczywiście da się to uratować i ten towar cały czas jest dobry. Nawet ten śmierdzący. To jest idealne na leszcza, ale jadę na zawody i z taką stęchlizną nie mam szans zadziałać na zawodach. Na prywatnym wędkowaniu, jak będę sam na łowisku, w takie śmierdzące larwy na pewno połowię leszczy, ale na jeziorze, gdzie jadę, gdzie się spodziewam płotek, z tym nic nie zrobię. To jest po prostu beton, a do niedzieli nic tutaj nie wytrzyma. Trzeba jak najszybciej to uratować. Zwróćcie uwagę, jednym z takich powodów, który po prostu sprawił, że ta ochotka jest stęchnięta, ona była bardzo mocno zwinięta, włożona do małego woreczka, to jest po prostu, ona już nie miała czym oddychać. I zwróćcie uwagę na tą gazetę, ona jest gnój. Ona powinna być przełożona do suchej gazety, ponieważ to się wszystko zakleiło i przestało oddychać. Dlatego ta ochotka czy jokers, jak macie, się zaparzyło. To się praktycznie nie nadaje do łowienia, a do niedzieli, gdy mamy teraz 25 stopni za oknem, 25 stopni ciepła, to nic by się z tego nie uratowało. Chociaż widzimy, że tutaj jest dużo dobrego towaru. Musimy jak najszybciej zadziałać. I teraz najgorsze, co byśmy mogli zrobić, to wrzucić tą ochotkę na sito. Ona nie ma kompletnie siły przejść. Ona musi się najpierw dotlenić. Czyli tak, bierzemy najpierw wodę. To jest mega ważne. Nie na sito, tylko tą ochotkę przynajmniej na pół godziny. Normalnie to z 15 minut, ale tą ochotkę będę wrzucał przynajmniej na pół godziny, a może jeszcze więcej. Zobaczę, jak dojdę. To jest po prostu... Muszę włożyć ją nawet z gazetą, bo ona nie ma tutaj siły się oderwać. Jest ten towar do uratowania. Nie ma co się załamywać. No, czasami też nie jest to wina sklepu, bo wiemy, jest ciepło, gdzieś to w tych paczkach zalega. Zanim to ktoś otworzy, to później mamy taką sytuację. I bardzo ostrożnie zmywam tą ochotkę z gazety. Jak jest dużo przyklejone do gazety, to już wiadomo, że jest zaparzone. I tak samo postępujemy z jokersem. Musimy się tego pozbyć. Widać, że woda od razu zmienia kolor, czyli tej glinki jest bardzo dużo. Ale widzę też, że ochotki zaczynają się ruszać, czyli jest szansa, że to uratuje. A gdybym to tylko włożył do lodówki, to już bym do niedzieli mógł zapomnieć o towarze. Na haczyk w ogóle by się to nie nadawało. Byście wkładali na haczyk, ona by wybuchała i się rozlewała.
Teraz leciutko ją rozprowadzę po całym pudełku i czekam minimum pół godziny, może nawet więcej. Zobaczymy, jak to pójdzie, aż ona się rozrusza, natleni. I dopiero wtedy ją przepuszczę przez sitko. I wiecie, co jest najlepsze? Tą najbardziej taką ruchliwą, czerwoną oczywiście wykorzystam na zawody. Wykorzystam jako też ochotkę haczykową. A to wszystko, co takie nie ma siły, stęchnięte, to cały czas się nadaje na łowienie leszczy. Sobie to zamrożę i będę gdzieś tu dodawał do mieszanek podczas łowienia na rzece, na leszcze. I widzę, że ta ochotka się rusza i jest duża szansa, że ją uratuję. Gdybym zostawił ją w gazecie po towarze, gdybym to wrzucił od razu na sitko, to może 10% by to przeszło, bo reszta by nie miała siły. Gdy wrzucę to do wody, to nabierze tlenu, po prostu zrobi się jędrne, trochę odżyje i po godzinie dopiero wrzucę na sitko, jestem w stanie przynajmniej połowę tego towaru uratować. I nie ma co załamywać rąk, można sobie ze wszystkim poradzić. No wiadomo, duża część pójdzie na straty albo sobie zamrozimy jak tam chcemy, ale będę miał super ochotkę na zawody. Zaraz minie te pół godziny, ale zaraz wam pokażę, jak wygląda towar po odratowaniu. Minęło pół godziny, zlałem tą brudną wodę, tutaj praktycznie została ochotka i dajemy dopiero teraz ją na sitko. Trochę dużo towaru, ale na pewno sobie poradzimy. Teraz trochę wody i tutaj. I teraz zobaczymy, co przejdzie. Wszystko, co zostanie na sicie, to nie będzie miało siły. To się nadaje tylko do zamrożenia i do dodania do zanęty czy gliny leszczowej. Wszystko, co przejdzie i będzie poniżej sitka, będzie nadawało się na haczyk. Innej rady nie ma na taką zepsutą ochotkę. I teraz tak, dopiero właśnie po pół godziny, gdy ta ochotka się dotleniła, ona nadaje się na sito. Dopiero teraz ma siłę. Widać, jak się rusza, więc wszystko będzie w porządku. Czekamy jakieś pół godziny i zobaczymy, jak to wszystko przejdzie. Minęło ze 20 minut i zobaczmy, co tu się wydarzyło. Tutaj wszystko, co zostało na sitku, to jest zdechłe lub nie ma siły. To można też zostawić na nęcenie leszczy. A teraz zobaczymy, co jest w naszym pudełku. Zlejemy trochę wody. Ta ochotka jest czarna, bo jest wymęczona i była długo we wodzie, ale ona sobie dojdzie. To wszystko, co przeszło przez sitko, to będzie super towar. Teraz dajemy na ręcznik i to musi nam wyschnąć.
I teraz to zostawimy na kolejne 15-20 minut. Niech to sobie wysycha w ręczniku. Później włożymy to do gazety i zrobi się czerwone. Gazeta oczywiście taka naturalna, to nie mogą być kolorowe gazety. I teraz chwila prawdy, zobaczymy naszą ochotkę po odsączeniu wody. Jest mega czerwona. Wiem, że teraz światło tego nie oddaje, bo już się zrobiło ciemno, przyszedłem do domu, ale już jest pięknie czerwona. I teraz dajemy ją na gazetę i do lodówki i zobaczymy, jak to będzie się prezentowało. Jutro rano Wam pokażę pod światłem dziennym. Coś przepięknego, ale kolorek. Tutaj jest sam dobry towar. Z takiej stęchniętej kluchy. Każdy już by mógł być załamany, a zobaczcie, co się tu wydarzyło. Przepiękna ochotka. Można sobie poradzić. Koniecznie w suchą, naturalną gazetę i musi być pogięta, żeby było bardzo dużo tych kanałów, które doprowadzą tutaj tlen do tej ochotki. Trochę można ją rozłożyć i mamy przepiękny towar. Poradziliśmy sobie z towarem, który praktycznie wydawało się, że będzie do wyrzucenia. A teraz Wam coś pokażę. Zobaczcie teraz, jak wygląda ochotka po przepłukaniu i po nocy w gazecie. Jak super ona wygląda. Ona się rusza bez wody. Może zobaczmy. Tu i tak światło takie domowe tego nie oddaje, ale ona jest super jakości. Zwróćcie uwagę, jak to się rusza. To była jedna klucha, która stała w miejscu, była sklejona i nie chciała po prostu mieć siły życia. A zobaczmy na to, jak ona odchodzi od gazety. Pięknie odchodzi od gazety. Tutaj nic nie jest sklejone. Towar, który na pierwszy rzut oka wydawał się, że jest po prostu turbo złej jakości, bo taki był. Szybko go odratowaliśmy. Jak zrobimy wszystko po kolei, w odpowiedniej kolejności, to nie ma problemu, nie musimy się martwić, że nam przyjechała ochotka z złej jakości. Zwróćcie uwagę, jak to się rusza. To jest piękny towar i to po prostu da się założyć na haczyk. Wyszły mi dwie gazety. Dość sporo odeszło, ale tamto będzie się nadawało na nęcenie leszczy. Piękny towar. Zwróćcie uwagę, jak to odchodzi od gazety. To jest wyznacznik tego, że towar jest dobry. Przepiękny. I jak to się rusza. Szybko sobie poradziliśmy z towarem, który był stęknięty. Piękna sprawa. Jest tego naprawdę bardzo sporo i widzimy, jak te ochotki się ruszają. Nawet słychać, jak się ruszają po gazecie. To właśnie nam pozwoliło. O, teraz wyszło słońce. To widzimy, jak ona jest czerwona. Zobaczcie, jakie to jest czerwone. Dopiero teraz to widać.
Piękny, piękny naprawdę towar. Trzeba aż schować, bo te słońce jest za silne. Piękny czerwony towar, a wczoraj po prostu to nadawało się, można powiedzieć, praktycznie do wyrzucenia. A zobaczcie, jak to się teraz prezentuje. To jest niesamowite, jak można odratować towar. I czasami dużo nie jest zależne od nas. Przyjdzie paczka, która jest po prostu stęchnięta, a tutaj się prezentuje to wspaniale. Dobra, muszę schować tę ochotkę, bo te słońce jest za silne. O, schowało się. Po prostu jakość jest numer 1, a tamtej byśmy nawet nie założyli na haczyk. Więc nie ma się co przejmować, tylko trzeba działać. Oczywiście w odpowiedniej kolejności.